Hejka, tu Kornelia. I dzisiaj robię piękny dom. Możecie mi napisać w komentarzach, czy mam dodać jakieś dodatki do tego mojego domu. Ja skończę. No i możecie mi też powiedzieć, czy mam sobie zrobić psa albo jakieś zwierzęta po prostu. I napiszcie koniecznie jakie. A ja wracam do pracy. No dobra, jak już mówiłam, dzisiaj zrobimy piękny dom. Tylko na razie zrobię wejście do tego domu, bo każdy dom musi mieć wejście. Chociaż nie może być tu, musi być gdzieś dalej. Tak. To tak. Postawimy drzwi i piękny. Teraz tylko ścianę. Dobra, ja utknęłam chyba... O, już lepiej. Utknęłam wtedy na liściach, widzieliście? Ten mój dom to będzie jakieś cudo. Jakbyście też chcieli mieć taki dom, to wiecie już, jak go zbudować.
Przepięknie. No nie będzie jakimś pałacem, ale ładny owszem będzie. I tak w ogóle to mam mieć jakieś zwierzątko albo dodatek do domu? Napiszcie mi w komentarzu. Napisz, możecie. I tu jeden, tu i tu. I teraz tu. Teraz wezmę sobie schodki, ale ja nigdy nie używałam jeszcze schodków jako schody. Na serio. Bardzo lubię takie, więc dawaj. O nie, to mi się zrobiło do góry nogami. Te schody. Nie, no błagam. O nie, za chwilę się zrobi noc. Szybko. Zrobię sobie wschód. O, o. Tak, tak.
Ja na serio bardzo lubię grać w Minecraft z moim bratem. Jakbym czegoś nie wiedziała, to on od razu jak burza mi wszystko wyjaśnia. I tylko jeden raz w życiu się na niego zezłościłam przy grze w Minecraft. On jest najlepszym bratem ever. Dobra. Teraz drugi. Jeszcze jedna. I już wiecie, jak to będzie się toczyło, więc chyba możemy już kończyć. Przez ten cały czas będę po prostu robiła dachówki, a wy mi piszcie w komentarzach. Póki czas, to piszcie. Piszcie. Mogę też zrobić z jakiejś innej gry, jeśli mnie poprosicie. No chyba, że będziecie mnie chcieć cały czas Minecraft.
Dawajcie łapeczki. Zapomniałam wam powiedzieć, żebyście dawali łapeczki w górę i żebyście subskrybowali. To ja sobie właśnie. A, nie, to nie. Ja wracam do góry. No. Subskrybujcie mnie. Ok? Moi widzowie drodzy. Bardzo chcę, żeby ilość łapeczek w górę cały czas podążała w górę. Ale nie zazdrościcie tak mojego brata, bo mój brat zawsze mi powtarzał, że cały czas będę miała same łapeczki w dół. No to pa, pa! Piszcie w komentarzach, czy mam sobie zrobić domek, znaczy dodatki do domku, albo jakieś zwierzę. Piszcie. A, <laughs> zapomniałam. Co ja robię?